Jedną z przyjemniejszych inwestycji dających radość zarówno mieszkańcom, jak i władzom miasta są place zabaw budowane w ramach programu Radosna Szkoła. Takich obiektów w naszym mieście przez ostatnie cztery lata powstało aż siedem. Pierwsze place zabaw powstały już w dwa tysiące jedenastym roku, a było ich pięć. Jako pierwsi zabawę na nowych obiektach rozpoczęli uczniowie szkół podstawowych numer sześć, siedem, cztery, jedenaście oraz szkoły specjalnej. W dwa tysiące dwunastym roku przyszedł czas na tarnobrzeską trójkę i dziesiątkę.
To są place zabaw, które zostały utworzone na terenie tak naprawdę wszystkich już placówek oświatowych działających w naszym mieście. I tak się składa, że przez te cztery lata ostatnie udało się utworzyć aż siedem placów zabaw. To są takie miejsca, gdzie dzieci na bezpiecznej nawierzchni mogą tak naprawdę bawić się, ćwiczyć, spędzać czas. Te miejsca, place zabaw są tak utworzone, żeby były dostępne nie tylko w czasie trwania zajęć dydaktycznych, ale również w tym czasie, gdy dzieci przebywają na przykład poza szkołą, czyli na takich zajęciach rekreacyjnych, na przykład z rodzicami.
Jak mówi naczelniczka Wydziału Edukacji, Zdrowia, Kultury i Sportu Anna Czaplińska, cel tych inwestycji był jasny i prosty.
To było głównie to, aby umożliwić po prostu wszech, wszechstronny rozwój ruchowy. No i nie ukrywam, pewnie to, żeby jak najczęściej odciągnąć dzieciaki od komputerów. Podstawa programowa, szczególnie dla dzieci sześcioletnich, mówi o tym, że część zajęć powinno być realizowanych na świeżym powietrzu. A więc po pierwsze rozpowszechnienie edukacji takiej zdrowotnej, a więc ruch, zdrowie na świeżym powietrzu, ale jednocześnie to, żeby wszechstronność, czyli wszechstronny rozwój, gibkość, szybkość, zwinność.
Jedną ze szkół, która może korzystać z takiego placu zabaw, jest szkoła specjalna. Tam obiekt potrzebował wyjątkowego przygotowania, by był bezpieczny dla niepełnosprawnych dzieciaków.
W ramach oczywiście godzin szkolnych dla najmłodszych korzystamy z tego placu zabaw, ale wystarczy przyjść popołudniami, zresztą praktycznie rodzice małych dzieci z osiedla korzystają z tego placu zabaw. No i muszę stwierdzić, że spotykam się z takimi opiniami, że ten plac zabaw jest w miarę solidnie wykonany, w miarę prosty, dostosowany do możliwości i potrzeb dzieci niepełnosprawnych. To są takie pozytywy umiejscowienia placu zabaw przy szkole specjalnej. Zresztą jesteśmy na tak zwanym trakcie handlowym, czyli przez teren naszej tutaj szkoły i szkoły podstawowej numer dziesięć prowadzi ścieżka na plac targowy, w związku z tym no, jesteśmy oblegani z zewnątrz.
Na placach zabaw realizowanych w ramach programu Radosna Szkoła wszystkie dzieciaki znajdą coś dla siebie. Różnorodne huśtawki, karuzele, murki do wspinania czy zjeżdżalnie zdobią okolice i przyprawiają najmłodszych o radosny zawrót głowy. A do tego za sprawą miękkiej nawierzchni każdy obiekt jest bezpieczny nawet dla najmłodszych. Koszt budowy jednego placu zabaw wahał się od stu dziesięciu tysięcy do prawie dwustu dwudziestu ośmiu tysięcy złotych. Koszt całej inwestycji to prawie milion sto tysięcy złotych. Jednak, jak w przypadku wielu tarnobrzeskich inwestycji, pomogła dotacja.
Ten projekt został dofinansowany w pięćdziesięciu procentach. My przez te cztery lata y, otrzymaliśmy jak gdyby jako mieszkańcy prawie milion sto otrzymaliśmy na realizację tylko tych siedmiu placów, z czego pięćdziesiąt procent, czyli przeszło pięćset tysięcy, otrzymaliśmy w formie dofinansowania. Natomiast te pi-, drugie pięćdziesiąt procent był to wkład, który był po stronie gminy Tarnobrzeg.
Po latach można śmiało powiedzieć, że inwestycja się opłaciła. Ciężko policzyć, ile dzieciaków z tarnobrzeskich osiedli przez te lata korzystało z placów zabaw. Jednak z całą pewnością można uznać, że zakładany na początku plan został zrealizowany.
Świadczy o tym fakt, że te place zabaw są zajęte nie tylko w trakcie zajęć szkolnych, czyli nie tylko jest grupa dzieci pod opieką nauczycieli. Gdy popatrzymy na przykład na zajęcia popołudniowe albo soboty i niedzielę, te place zabaw są też zajęte i przychodzą tam mamy, tatusiowie, babcie, dziadkowie i mogą tam naprawdę bezpiecznie spędzić czas.
Jednak władze miasta nie spoczywają na laurach, chcą w dalszym ciągu realizować ciekawe inwestycje dla dzieciaków i młodzieży.
Jedno, co mogę zagwarantować, to na pewno to, że będziemy się starali, jeżeli będą się pojawiały jakiekolwiek możliwości, to aplikować w takie projekty. Nie ukrywam, że moim marzeniem jest to, aby pojawił się, pojawiła się oferta takiego zadania jak na przykład Orliki, ale ukierunkowana na lekką atletykę.
Plany i marzenia są, teraz trzeba poczekać na kolejne ambitne pomysły i ich realizację.